Cześć maniacy, witam Was w kolejnym odcinku z praktyką. Dzisiaj pospawamy sobie tradycyjnie, jak do tej pory przynajmniej, złącze teowe w pozycji okapowej P D. Drut, jakiego używamy, no właściwie zawsze używamy jednego i tego samego, jeśli oglądaliście poprzednie odcinki. Jest to drut o średnicy fi jeden zero niemiedziowany. Gaz jest to mieszanka w stosunku dziewięćdziesiąt procent argonu do dziesięć procent dwutlenku węgla. Materiał albo S dwa trzy pięć, albo S trzy pięć pięć. Nie wiemy tego dokładnie, ponieważ blachy są wycinane po prostu ze złomu. Tak więc nie przedłużając, jedziemy. Słuchajcie, jak ja to robię? Tak jak widzicie, próbka jest przygotowana do, do spawania, wyczyszczona wcześniej. I w tym momencie zasada wygląda dokładnie tak samo jak przy pozycji na bocznej. Kąt palnika musi mieć czterdzieści pięć stopni względem blach, lekko kąt pchający, jedziemy centralnie w środek. Ja osobiście nie robię żadnych zakosów, żadnych kółeczek, żadnych zygzaków czy tym podobnych rzeczy, bo używam do tego łuku natryskowego. No, jeśli mamy dobrze ustawioną spawarkę, to zresztą sami zobaczycie, że nie trzeba robić takich rzeczy, jest to wtedy zbędny ruch. A i tak, i tak będziemy mieli ładną spoinę, dobre wtopienie.
No to słuchajcie, no próbka jest gorąca, świeżo złamana. Tak jak widzieliście, nie musimy szczególnie kombinować z parametrami spawania, obniżać ich, nie musimy się bać tego, że coś nam faktycznie będzie lecieć na łeb, magma i tak dalej, i tak dalej. Nic z takich rzeczy się nie dzieje, słuchajcie. To w tym momencie, zresztą sami mogliście to zobaczyć przez parametry, spawaliśmy w łuku natryskowym. Dokładnie w takim samym, jakbyśmy spawali pozycję naboczną i pozycję podolną. Zresztą podolna już była spawana, możecie też to zobaczyć w odcinku. Ta spoina wydaje mi się, że jest jak najbardziej ok. Tradycyjnie pójdziemy, natniemy, złamiemy, pokażę jak, jak wtopienie wyszło. No dobra, próbka złamana. Możecie zobaczyć, była pospawana w ten sposób. I popatrzcie, że <laughs> no to jest blacha ósemka. Ona nie szczeliła nawet w miejscu nacięcia. Materiał został po prostu wyrwany. Żeby nie było, że jest to płytkie, spójrzcie, jaki jest próg wyrwania materiału. Popatrzcie się również tutaj na spodnią część. Także no, myślę, że, że każdy się zgodzi, że próbka jest wtopiona, jest dobrze pospawana. I cały czas, tak jak mówię, no postarajcie się unikać tych zakosów, kombinujcie bardziej z parametrami, bo, bo powinno się jednak iść w tym kierunku. E, oczywiście będziemy spawać również inne próbki, także zapraszam do następnego odcinku. Cześć!